I jestem. Długo oczekiwany film z opaskami na udach w końcu się pojawia na moim kanale. Troszeczkę mi czasu zajęło, bo naprawdę, naprawdę starałam się poddać te opaski testom. Różnie mi to wychodziło i niestety nie mam dla Was dobrych wieści. Ale po kolei. Zamówiłam opaski z 4 różnych firm. Dwie firmy przysłały mi te opaski nieodpłatnie, w dwóch firmach zapłaciłam za te opaski, natomiast oczywiście nie wpływa to w żaden sposób na moją opinię i zaraz zresztą zobaczycie tak naprawdę. Wszystkie te firmy podlinkuję Wam na dole, żebyście mieli wgląd, żebyście mogli wejść sobie na stronę, zobaczyć, jak one dokładnie te opaski wyglądają, jakie są aktualne ceny. W zasadzie większość tych opasek kosztuje około 30 zł, jedne kosztują 40 zł, ale do tego zaraz przejdziemy, będę Wam po kolei pokazywać wszystkie te opaski. Pierwsze opaski mam z firmy bylola, jest to firma, której siedziba mieści się w Warszawie i ja pojechałam te opaski tam odebrać. Natomiast okazało się, że niestety ich na miejscu nie było, że no pomiędzy moim zamówieniem a odebraniem te opaski już niestety z magazynu wyfrunęły. Porozmawiałam z właścicielką, bardzo przemiłą dziewczyną o imieniu Ula i porozmawiałyśmy właśnie troszeczkę też o modzie plus size, generalnie o rynku i Ula postanowiła, że w takim razie te opaski prześle mi nieodpłatnie, jak tylko pojawią się na stanie i tak też uczyniła, więc dotarły do mnie właśnie opaski koronkowe. Są to opaski, wszystkie zresztą opaski, które od wewnętrznej strony mają silikonowe paseczki i na górze, i na dole. Opaski, wszystkie opaski już prałam i w zasadzie żadne opaski podczas prania nie uległy zniszczeniu, nic się nie zmechaciło, nic się nie popruło, nie wystają żadne nitki. Opaski, zobaczcie, są mniej więcej na wysokość mojej dłoni, więc bywają i mniejsze, bywają i większe. Natomiast te opaski, no, są dosyć dobrze zrobione. Nie są, koronka jest taka średnia, bym powiedziała. To mam jedne opaski, które są o wiele, wiele przyjemniejsze w dotyku, więc ta koronka jest taka, powiedzmy, standardowa. <clears throat> Nie ocierała mnie ona bardzo o uda, bo często się też słyszy, że ta koronka może ocierać i to też może być problem. U mnie to nie miało miejsca, ale to wynika też z tego, że ja zarówno tych opasek, jak tak naprawdę wszystkich następnych nie byłam w stanie nosić dłużej na nogach niż pół godziny. Wynika to mniej więcej z tego, że ja z uwagi na swój duży plus size, czyli to nie jest plus size, gdzie rozmiar 42 już uznawany jest za plus size, tylko ja naprawdę jestem duża, noszę rozmiar 48, w porywach do 50, szczególnie właśnie na dole. I moje uda tak naprawdę ocierają się o siebie w zasadzie już od samego początku. Czyli jak tylko skończy się bielizna i zaczynają się uda, moje uda już o siebie ocierają. Tego typu opaski, jak spojrzycie na zdjęcia, są mniej więcej troszeczkę obniżone na udach. One nie są tak na samej górze, więc są troszeczkę obniżone. I to był pierwszy mój błąd, kiedy zamówiłam pierwsze swoje opaski, bo zamówiłam je właśnie w za małym rozmiarze.
I to były opaski z firmy Lida. <clears throat> To są opaski, które mają troszeczkę inną konstrukcję, mianowicie na górze mają właśnie taką górę jak standardowe opaski, czy też jak podwiązki można by rzec, czyli też właśnie silikonowe paseczki oraz koronka, natomiast one mają nogawkę. Nogawka jest typowo rajstopowa i kończy się takim delikatnym ściągaczem. Natomiast właśnie ta opaska była na mnie nie tyle, że za mała, ale niestety, o zobaczcie, ona już sama z siebie po prostu się wykręca i w momencie, kiedy z tyłu udo przechodzi w pośladek, mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi, to ta opaska zaczynała się wywijać i ona jakby w tym miejscu po prostu zaczynała mi się rolować, przez co zaczynała pociągać to rolowanie do przodu i momentalnie to się mi w ogóle nie trzymało i rolowało. Niestety góra również mi podjeżdżała, pomimo tego, że tutaj mamy ściągacz i on jest taki zwykły ściągacz, powiedzmy jak w skarpetkach, to niestety cała ta opaska po prostu mi się rolowała. Ja nie byłam w stanie tak naprawdę zrobić 4 kroków do bramy w tych opaskach i kompletnie, kompletnie one się u mnie nie sprawdziły. Potem już się zorientowałam, że w takim razie muszę się inaczej wymierzyć, czyli muszę się wymierzyć właśnie wyżej, bliżej pośladków, gdzie automatycznie no troszeczkę obwód jest szerszy. I tym sposobem właśnie wszystkie następne opaski już miałam w tym większym rozmiarze. Niestety to nie pomogło. Zarówno opaski firmy bylola, jak i opaski firmy Ewa Michalak oraz firmy Beli, wszystkie opaski miały dokładnie, jakby miałam dokładnie ten sam problem. To znaczy one w momencie styku pośladków z udami, w tym jakby wiecie zagięciu, wyginały się i były bardzo niewygodne i takie wręcz przeszkadzające. Opaski marki Ewa Michalak są o wiele, wiele wyższe. Ja Wam je tutaj porównam, zobaczcie. To są opaski od bylola i tu mamy, widzicie, zobaczcie, o ile są wyższe opaski od Ewy Michalak. Ta koronka też u Ewy Michalak jest o wiele bardziej delikatna, jest mięciutka, jest bardzo przyjemna w dotyku. Widać, że jest to opaska o wyższej jakości, no ale ona też jest najdroższa z nich wszystkich, bo te opaski od Ewy Michalak kosztowały 40 zł. Doliczając koszty przesyłki wyszło tam 50 chyba 2. W opaskach Ewy Michalak tutaj z tyłu mamy, widzicie, takie dwa szwy. Natomiast no niestety to też spowodowało, że te opaski mi się w ogóle nie trzymały.
Nie wiem, czy to jest konstrukcja moich ud, czy po prostu moje uda są za duże na to, ale zupełnie te opaski po prostu mi się nie sprawdziły. Kolejne opaski, jakie miałam, to były właśnie z firmy Beli. Firma Beli przysłała mi dwa rodzaje opasek do testów jakby w tej za darmo. I tu mamy właśnie koronkowe w kolorze jeansowym. One są szerokości tak jak bylola. Zobaczcie, to jest dokładnie ta sama szerokość. O, widzicie, że nawet nic nie widać. Więc niestety miałam dokładnie ten sam problem, czyli te akurat są troszeczkę za niskie i również po prostu się rolowały i nie chciały trzymać na miejscu. Ten silikon, owszem, on się dobrze trzymał z kolei na dole, tutaj wiecie, jakby w dolnej części, natomiast w górnej części pod pośladkami wyginał mi się, rolował się, to powodowało, że no, to po prostu nie było wygodne. Natomiast te drugie opaski, one są już, zobaczcie, gładkie. Są troszeczkę większe, nieznacznie większe od tych koronkowych, widzicie? No dosłownie naprawdę, naprawdę niewiele większe. Poczekajcie. O, tak to zrobię. Niewiele większe, ale jednak są, ale są gładkie. To jest dla tych osób, które właśnie nie przepadają za koronką, bądź boją się, że ta koronka będzie drapać i jakby, wiecie, powodować ocieranie od wewnątrz, czyli koronka o skórę. Ja wybierając też te, bałam się, że to będzie wyglądało trochę, wiecie, jak taki bandaż albo jak takie staniki. Natomiast to ma bardzo fajny materiał. To jest materiał śliski. Nie jest mocno elastyczny, bo one się jakoś tak bardzo mocno nie naciągają. Natomiast jest na tyle mocny i sztywny i jakby taki mięsisty, że naprawdę fajnie trzymał się nogi. I w sumie te z tych wszystkich najlepiej trzymały się nogi. Ten silikon w środku też jest troszeczkę inny niż w innych opaskach. On ma też inny kolor, bo jest kolor cielisty. Jak tylko zamknę jakby te opaski, wiecie, o tak, to on się momentalnie się zamyka. Zupełnie inaczej niż w tych innych opaskach, kiedy po prostu no to jest, wiecie, takie normalne. Więc tutaj zauważam, że ten silikon jest troszeczkę inny, ale niestety też te opaski nie do końca spełniły moje oczekiwania i swoją funkcję. No niestety większość tych opasek po prostu nie jest na moją budowę, nie jest może na moje duże udo, na moje duże pośladki, czy też te miejsce, wiecie, łączenia po prostu kompletnie się nie sprawdzały. Zamawiając z firmy Lida te opaski, które wydawało mi się, że to jest super rozwiązanie, bo przecież aż do samego kolana mamy nogawkę, ale niestety te na górze były za małe, tak jak Wam wspomniałam, więc ponad tym tworzył mi się taki wałek ze skóry, bo one nie byłam ich w stanie tak wysoko podciągnąć, więc z dwóch stron po prostu taki wałeczek mi wychodził, który ocierał się o siebie, <laughs> więc po prostu zniwelowało to całkowicie pomysł tego. Ale zamówiłam jednocześnie takie rajstopki.
To są rajstopki, takie spodenki rajstopowe. One tutaj na dole, przy nogawce, nie mają ściągacza, tylko są tak jakby, wiecie, obrobione, obszyte. I wydawało mi się, że to jest w ogóle strzał w dziesiątkę, że to jest rewelacyjny pomysł, że to jest to. I jak je założyłam, porównując jakby po tym, bo to przyszło w jednej paczce, mówię, Jezus Maria, jakie to jest wygodne, w ogóle rewelacja. No po prostu strzał w dziesiątkę. I one kosztowały 10 zł, więc naprawdę, naprawdę niewiele. No i założyłam je nieświadoma zupełnie na cały dzień i ogólnie byłyby ok, ale pojawił się taki problem, że kiedy moje uda mimo wszystko ocierały o siebie, ale przynajmniej nie skóra o skórę, a materiał o materiał, to one tutaj na tym materiale tak strasznie się zmechaciły. Mam nadzieję, że to będzie widać. Zobaczcie, tak niesamowicie się zmechaciły, że to mechacenie, ocierając o siebie, spowodowało, że te nogawki po prostu się złączyły. Po prostu się złączyły, jak ja poszłam do toalety, to ja musiałam je rozrywać i prawdopodobnie trochę też poniszczyć, bo nie byłam w stanie zdjąć tych spodenek. Po prostu byłam w szoku, jak bardzo ocieranie tych nogawek tutaj o siebie spowodowało, że one się po prostu posklejały. Dodatkowo też to na górze, znaczy na górze, na dole nogawki nie jest wcale zbyt wygodne, bo przez to, że ono jest takie pomarszczone i takie, wiecie, nie jest proste, nie jest zakończone jakimś takim sensownym ściągaczem, to powoduje, że to się roluje do góry. I to nie rolowało się na tyle mocno, żeby mi to przeszkadzało i żebym zaczynała odczuwać dyskomfort. Jednak spowodowało, że właśnie w momencie, jak to się zrolowało, potem skleiło, to w ogóle jak ja poszłam do łazienki, to no, przeżyłam szok i naprawdę ogromne zdziwienie, jak bardzo no, to wygląda po prostu fatalnie w tej chwili. To wygląda strasznie i nie wiem, no nie wiem, czy będę to zakładać, powiem Wam, bo patrząc po tym właśnie, w jaki sposób to się zachowało, no szczerze mówiąc, to się boję. Więc wydawało mi się, że to rozwiązanie byłoby fajne. Niestety znowu, może ja mam po prostu takie wielkie uda, to się nie sprawdziło i w zasadzie sprawdziło się lepiej niż wszystkie inne opaski. Po prostu opaski się u mnie nie sprawdziły. To się sprawdziło nieco lepiej, natomiast nie na tyle, żebym nie miała żadnych zastrzeżeń. Za 10 zł myślę, że można coś takiego kupić, ale musimy doliczyć do tego koszty wysyłki, więc no nie wiem. Na koniec pokażę Wam coś, co ja kupiłam rok temu po prostu na bazarku za 14 zł. Wybierałam się właśnie na wesele do koleżanki rok, 2 lata temu. Na wesele do koleżanki i właśnie był sierpień, były ogromne upały, miałam zaplanowaną sukienkę, nie chciałam zakładać rajstop, bo jednak jest niewygodnie, jest gorąco po prostu. Rajstopy mimo wszystko no, w ciągu dnia pracują, chociażby nawet tak jak to, tak? Pracują, ściągają się, trzeba poprawiać. I będąc na bazarku, zaszłam do takiej budki, w której pani sprzedaje, wiecie, takie podkoszulki albo takie majtki typowe dla starszych panów. Nie wiem, czy kojarzycie, są takie budki, gdzie właśnie nie chińskie, nie mówię o tych chińskich, tylko takie Takie starodawne, staromodne butki. I tam pani miała coś takiego. To są po prostu spodenki. Są to spodenki bawełniane w kolorze cielistym, miała je jeszcze w kolorze białym i czarnym. Bawełniane, zwykłe, proste spodenki, na dole zakończone koronką, ale to nie jest ściągacz. I to, słuchajcie, to jest mistrzostwo świata. To kosztowało 14 zł, ale to jest bawełna, więc ja się w tym w ogóle nie pocę. Nie ocierają mi się nogi o to w taki sposób jak w tym, czyli nie roluje mi się tutaj nic, nie trze, nie tworzą się żadne kłaczki, ani po prostu to jest rewelacyjne. Dla mnie to jest w ogóle najlepsze rozwiązanie, jeśli chodzi właśnie o zakładanie czegokolwiek pod sukienkę. I ostatnio nawet jak byłam na kolacji rocznicowej z mężem, właśnie zresztą miałam nawet tą sukienkę, to jeszcze wtedy postanowiłam, że okej, założę opaskę i zobaczę. Wiecie, dawałam szansę za szansą, próbowałam je zakładać, ale po pół godzinie miałam dość, więc dobrze, że miałam ze sobą te spodenki. Jak tylko dojechałam na miejsce, dzida do toalety, pobiegłam po prostu, zdjęłam te opaski paskudne, a siedziałam w samochodzie, słuchajcie, ja nie szłam za dużo. Przeszłam do samochodu, pojechałam samochodem na miejsce i tyle tylko, że doszłam do toalety. I już miałam dość tych opasek, więc naprawdę dla mnie najlepszym <laughs> rozwiązaniem są po prostu te zwykłe, bawełniane takie spodenki. Tak jak mówię, one są w trzech kolorach, takich typowych dla tego typu bielizny, czyli właśnie biały, cielisty i czarny. Dla mnie to jest rewelacja, dla mnie to jest najlepsze rozwiązanie. Wy mi też pisałyście, jak ja tylko wspomniałam o tym na Insta Stories, powiedziałyście, że najlepsze rozwiązania to jest na przykład antyperspirant albo olej kokosowy nawet, ale u mnie się te rzeczy nie sprawdzają. Ja naprawdę próbowałam wiele, wiele rzeczy i nie. I dlatego ja też mało sukienek noszę latem, zdecydowanie więcej sukienek noszę jesienią, kiedy mogę założyć po prostu rajstopy. Latem, jeżeli muszę założyć, to to jest dla mnie najlepsze rozwiązanie. Bardzo mi przykro, niestety, dziękuję firmom, które mi wysłały te opaski za darmo, ale ja nie jestem w stanie polecić żadnych z tych opasek. Dla mnie one się kompletnie po prostu nie sprawdziły. Może dla mniejszych osób, może w przypadku, kiedy nosicie mniejszy rozmiar i to jest tylko chwilowe i nie macie tego problemu, że w zasadzie wasze uda już przy pośladkach są generalnie <laughs> szerokości pośladków, tak jak ja mam, więc może przy mniejszych rozmiarach te opaski zdadzą egzamin. W moim przypadku kompletnie się nie sprawdziły, zupełnie ich nie polecam. Te z nogaweczkami też się nie sprawdziły, niestety. Te rajstopowe, najlepiej w sumie z nich wszystkich, chociaż i tak nie jestem w stanie powiedzieć, że to jest mistrzostwo świata, bo kosztują od 10 do 17 zł w zależności od grubości materiału. Natomiast te spodenki 15 zł czy 14 zł na bazarku i dla mnie po prostu to jest najlepsze rozwiązanie.
Bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że tym filmem Wam trochę pomogłam. Może ustrzegłam Was przed zakupem, jeżeli nie byłyście pewne, czy takie opaski chcecie kupić. Tak jak mówię, każdy z nas jest inny i ja też widziałam różne wpisy w internecie, które bardzo chwaliły sobie te opaski i mówiły, że to jest świetne rozwiązanie i pomogło dziewczynom zakładać sukienki w lato czy wiosną. Mi się niestety to rozwiązanie nie sprawdza, może po prostu ja jestem akurat za duża do tego rozwiązania, mam tak wiecie, rozmieszczony tłuszczyk, że na udach i na pośladkach jest go najwięcej i w tym wypadku po prostu te opaski się nie sprawdzają. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Dajcie mi znać, co sądzicie o takich filmikach, czy był on dla Was przydatny, czy miałyście tego typu opaski, czy też może właśnie jakieś inne rozwiązania. Jeśli macie swoje patenty, to oczywiście napiszcie je na dole, bo na pewno skorzystamy z nich. Jeśli nie ja, to na pewno dziewczyny czytające komentarze. Warto się wymieniać tego typu doświadczeniami i patentami, tak więc koniecznie, koniecznie zostawcie swój patent na dole. Dzięki serdeczne za oglądanie i widzimy się w kolejnych filmikach. Do zobaczenia. Pa, pa!